Króluj nam Chryste. Bardzo serdecznie witam Was, e, kochani, na kolejnym naszym spotkaniu w cyklu tych naszych e, internetowych spotkań ze Słowem, można powiedzieć, że internetowych rekolekcji Usłysz Słowo. E, Dzisiaj będziemy pochylać się nad tekstem Ewangelii według świętego Jana, rozdział czwarty, wersy od piątego do czterdziestego drugiego. Jest to fragment, który był czytany w trzecią niedzielę Wielkiego, Wielkiego Postu. Fragment, który mówi o kobiecie, która przychodzi do studni i spotyka tam, tam Chrystusa, o Samarytance. Nie będziemy go całego czytać, bo jest dość, dość długi. Dlatego chciałbym tylko skoncentrować się w tym naszym spotkaniu dzisiejszym na dwóch, dwóch wersetach, które pomogą nam troszeczkę lepiej zrozumieć ten tekst. Z Ewangelii według świętego Jana. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem tryskającym ku życiu wiecznemu. Rzekła do niego kobieta: Panie, daj mi tej wody, abym już nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. Stąd ta sceneria. Mówimy o wodzie, woda na stole, wiadomo, woda służy ugaszeniu naszego pragnienia. Znajdujemy się też przy studni, e, troszkę innej niż tej, przy której Jezus spotkał e, kobietę z Samarii. E, moi drodzy, każdy z nas zna chyba to znaczenie wody w naszej wierze, w chrześcijaństwie. To znaczenie wody jako e, źródła oczyszczenia, źródła odkupienia. W wodach Chrztu Świętego zostaliśmy wyzwoleni z grzechu pierworodnego. E, znamy też ten wymiar paschalny wody. Cały Wielki Post nas przygotowuje też do, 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 do uczestnictwa w Pascha i do zanurzeniu się też w tym, tym symbolu, w, symboli, w symbolice wody. Dlatego nie chcę się na tym tak bardzo dzisiaj, dzisiaj skupić. Dzisiaj chciałbym się skoncentrować nad czymś innym. Pomysł na to zrodził się, kiedy słuchałem liturgii całej czytań z niedzieli, liturgii Słowa. W pierwszym czytaniu jest czytanie z Księgi Wyjścia, gdzie Izraelici są na pustyni, nie mają wody i proszą Mojżesza, aby <clears throat> ten dał im wodę. Przepraszam. I Pan Bóg, i Pan Bóg za posługą Mojżesza dokonuje wielkiego znaku, wyprowadza wodę ze skały, aby ugasić pragnienie. I właśnie chciałbym, żebyśmy na tą Ewangelię popatrzyli w tym kluczu gaszenia pragnienia, ugaszenia pragnienia człowieka. Każdy z nas pragnął, każdy z nas był kiedyś spragniony. Każdy z nas odczu- odczuwał kiedyś pragnienie, czy to po wysiłku fizycznym, czy to, nie wiem, po całodniowym staniu przy tablicy i mówieniu do, do dzieci czy, czy młodzieży bez butelki wody. I wiemy, jak ta woda smakuje, kiedy chce nam się pić. Tutaj też jest ważne, moi drodzy, Jak zapomnimy o tej wodzie, to pierwszymi oznakami takiego lekkiego odwodnienia organizmu, o, pierwszą oznaką jest fakt, że chce nam się bardzo pić. My zaczynamy pić wodę, pijemy jedną szklankę, drugą, trzecią, czwartą, piątą. W pewnym momencie jesteśmy napełnieni potąd, e, już nie mamy gdzie tej wody w sobie mieścić, a dalej to pragnienie jest nieugaszone. Dalej odczuwamy to pragnienie, dalej chce nam się e, pić. I żadna woda nie jest w stanie zaspokoić tego pragnienia. E, dlaczego o tym mówię? Kochani, każdy z nas, ja, wy, ty, e, odczuwamy w swoim życiu pragnienia. Mamy w swoim życiu pragnienie wolności, e, pragnienie miłości, pragnienie akceptacji, e, pragnienie e, poczucia własnej godności, wartości, e, czy też można by powiedzieć e, wyjątkowości. I każdy z nas ma to pragnienie w sobie, nosi to pragnienie w sobie i to jest normalne. E, I warto dzisiaj przy tej Ewangelii pytać się o to, co ja z tym pragnieniem robię. W jaki sposób ja gaszę pragnienie. Syrofenicjanka, Samarytanka poszła do studni, spotkała Chrystusa, jak słyszeliśmy, poprosiła go, żeby ugasił pragnienie. Ona była spragniona. Jak ja gaszę swoje, swoje, swoje pragnienie? Jak ja gaszę to, tą potrzebę bycia właśnie wolnym, bycia kochanym, akceptowanym, swojej godności, ważności? Czym zaspokajam? Mogę to zaspokajać w zły sposób i nie, ugas- nie gasić swojego pragnienia. Chociażby mogę zaspokajać to złą relacją, chceniem przypodobania się innym, pokazywania innym, że ja jestem ważny, jestem kochany, jestem, jestem dobry, przez to, że będę robił głupoty, żeby, żeby inni mi powiedzieli, że tak, jesteś super, jesteś kochany, jesteś piękny, jesteś cudowny. Mogę też zaspokajać te, te, to pragnienie miłości, relacji, akceptacji, wyjątkowości różnymi używkami. Mogę uciekać w alkohol, mogę uciekać e, w narkotyki, te, te lżejsze czy te też, też cięższe, ale też mogę uciekać w różnego rodzaju grzechy, na przykład lenistwo. Bardzo często nasze lenistwo jest spowodowane tym, że, że nam ktoś kiedyś powiedział, że jesteśmy malutcy, słabi i boimy się cokolwiek w swoim życiu robić. I tym lenistwem usprawiedliwiamy to, bo, bo, bo siedząc i nic nie robiąc, nigdy nie, nie odniosę porażki, mogę się usprawiedliwić, że nie chciało mi się i wychodzi dalej na tego człowieka wielkiego. Właśnie jak, kochany bracie, kochana siostro, zaspokajasz sobie to pragnienie miłości, to pragnienie wyjątkowości, godności, akceptacji. W taki sposób, który proponuje nam świat, nie jesteśmy w stanie tego pragnienia zaspokoić, bo cały czas będziemy spragnieni, będziemy czuć, że, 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 że musimy więcej. Muszę się bardziej przypodobać kolegom, <clears throat> muszę więcej wypić, muszę więcej zapalić. I, i to pragnienie cały czas zostaje, zostaje w nas niezaspokojone. Jedyny sposób, żeby zaspokoić to pragnienie, to jest sposób spotykania Chrystusa.
Jak on dzisiaj powiedział, usłyszeliśmy, ja jestem źródłem wody żywej. Kto spożywa tą wodę, nie będzie więcej pragnął. Żeby zaspokoić w nas te pragnienia, musimy, musimy czerpać od Jezusa. I tego też, też uczy nas dzisiaj ta kobieta, która, która staje, staje przy studni, która wchodzi w dialog, w dialog z Jezusem. Zobaczcie, ona przychodzi do studni w południe. To jest też ważne. Jest napisane, że około godziny szóstej przyszła, to jest godzina południowa. Nikt nie przychodzi po wodę w Palestynie w południe, kiedy jest najwyższa temperatura. Dlaczego ona to zrobiła? Dlatego, że unikała ludzi. Dlatego, że unikała ludzi. Dlaczego unikała ludzi? To wiemy z jej historii, z naszej rozmowy z Jezusem, którą możemy, możemy też usłyszeć, e, czytając ten fragment. E, była żoną pięciu mężów, a ten szósty nie był jej mężem. Czyli zobaczcie, w niej też były pragnienia. Też pragnęła akceptacji, też pragnęła miłości. Nie wiemy, dlaczego było pięciu mężów i, i dlaczego, dlaczego ten szósty, z którym żyje, jest, jest kolejnym. Może ich zostawiała, może oni ją zostawiali, bo coś z nią było nie tak. Może umierali. Nieważne, na, na pewno miała w swojej miejscowości przypiętą pewną łatkę. Bo jeżeli oni ją zostawiali, to, to tam taka mentalność jest, że, że to była wina kobiety, coś z nią było nie tak. Jeżeli ona zostawiała i odchodziła, no to wiadomo, jaką łatkę mogła mieć przypięta ta kobieta. Więc ona jest też spragniona czegoś więcej, miłości, akceptacji, poczucia bezpieczeństwa, poczucia swojej wartości. I to wyraża się w tym, w tym stwierdzeniu, jej prośbie skierowanej do Jezusa: Panie, daj mi tej wody, bym więcej nie pragnęła. Daj mi tej wody, bym, bym więcej, więcej nie, nie pragnęła. Ta, ta kobieta odkrywa, że, że spokojenie jej pragnień nie znajduje się w drugim człowieku. Nie znajduje się w tym, co posiada, w tym, jak korzysta z życia, w cudzysłowie to słowo ko- korzysta, tylko, tylko znajduje się w Jezusie Chrystusie, w Mesjaszu Zbawicielu, którego, którego, którego spotkała. I, i właśnie to zaczerpnięcie tej, tej wody żywej, tej relacji z Chrystusem sprawia, że ona zmienia swoje życie. W późniejszym fragmencie wiemy, że poszła do miasta, ogłosiła tam dobrą nowinę i, i oni zaczęli przyjmować, przyjmować Jezusa. Warto się pytać, jak ja zaspokajam swoje pragnienia? Czy w Panu Bogu, na modlitwie, na adoracji, na pogłębianiu relacji przez, przez czytanie Słowa Bożego, czy może w ten inny sposób, ten bardziej ludzki, który nigdy nie zaspokoi tak dogłębnie tych naszych, naszych pragnień, przez imponowanie w głupi sposób kolegom z grupy rówieśniczej, przez, przez picie alkoholu na umór, przez branie różnych, nie wiem, używek. Zobaczcie, e, kiedy pojawia się problem, jakiś trudność, bierzemy, sięgamy czasem po, po alkohol czy po narkotyki, e, chwilę jest fajnie.
Chwilę jest fajnie, ale potem, kiedy faza schodzi, zostaję ja i mój problem. Czyli dalej jest we mnie to pragnienie. Jeżeli to pragnienie, ten problem zostawię u Jezusa, to wtedy możliwe jest rozwiązanie tego pragnienia, tego problemu, a więc zaspokojenie pragnienia mojego serca, zaspokojenie pragnienia mojego, mojego życia. Musimy się, moi drodzy, w tym Wielkim Poście, który jest takim bardzo wyjątkowym czasem pustyni dla nas, uczyć czerpać od, od Jezusa, uczyć się czerpia, czerpać od Jezusa, zaspokajać te właśnie nasze, nasze pragnienia spotkaniem z Chrystusem. Jak to robić? Jak czerpać od Niego? Jak, jak robić, żeby On gasił pragnienie mojego życia, pragnienie mojego serca? W prosty sposób. Pamiętaj o spowiedzi, pamiętaj o codziennej modlitwie, znajdź czas na adorację, pogłębiaj relację z Chrystusem, bo wtedy, kiedy będziesz spragniony, to będziesz mógł Mu zostawić te właśnie pragnienia twojego serca, żeby On je ugasił, bo On powiedział, że kto pije tę wodę, nie będzie pragnął na wieki. Tam jest zaspokojenie naszych pragnień, pragnienia miłości, wolności, akceptacji, godności, ważności, wyjątkowości w Jezusie Chrystusie. Bo jeżeli szukam potwierdzenia swojej wyjątkowości w drugim człowieku, swojej wartości w drugim człowieku, to co się stanie, jak tego drugiego człowieka zabraknie? Przestanę być wartościowy? Przestanę być kimś wartym kochania? Warto się zastanowić. Ale jeżeli szukam gaszenia tych pragnień w Jezusie Chrystusie, to On jest tym, który nie przemija. On jest alfa i omega, początek i koniec. Jest Bogiem żywym, wiecznie żywym. Więc, więc to pragnienie jest, jest możliwe do ugaszenia tylko w Jezusie Chrystusie. A więc zachęcam Was, moi drodzy, byśmy czerpali od Jezusa. Byśmy czerpali od Jezusa. Byśmy ten czas Wielkiego Postu, ten czas też i naszej kwarantanny, który jest trudnym czasem, potraktowali jako czas kopania studni. Jak się kopie studnię w taki sposób, można powiedzieć, klasyczny, bez użycia sprzętów, to jest taki moment, kiedy w dole, gdzie jest ciemno, zimno, ciasno, gdzie jest tylko ziemia, zostaje jeden człowiek, który musi kopać, musi kopać. I wydaje się, że ten człowiek jest w kropce, że znajduje się w sytuacji bez wyjścia, ale kopie, żeby dojść do źródła.
Codzienną modlitwą przez rozważanie Słowa Boża, Słowa Bożego, aby właśnie czerpać ze źródła, aby zaspokajać nasze pragnienia w Jezusie Chrystusie.
Potraktujmy ten czas Wielkiego Postu, tak specyficznego w tym, w tym roku, jako czas kopania w celu dojścia do źródła. Jako czas pogłębiania relacji z Chrystusem.
Na koniec, moi drodzy, chciałbym Wam
Zaproponować też troszeczkę pogłębienie tego tematu zaspokajania naszych pragnień. Pierwsza rzecz to jest taka płyta, którą dzisiaj przywiozłem, którą wożę z sobą, z sobą w aucie, e, takiego zespołu New Day, tytuł Pod prąd. E, tu jedenasta piosenka tej, tej płyty to jest Samarytanka, która mówi właśnie o, o spotkaniu Chrystusa z Samarytanką, która go prosi o to, aby dawał, dawał jej pić tej wody, by, by więcej nie pragnęła. Ciężko jest znaleźć tą płytę, na internecie też jest ciężko znaleźć ten, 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 ten kawałek, ale jak wam się uda, warto posłuchać. I zachęcam wam, żebyście temat ten pogłębili też jeszcze e, przez znalezienie czasu na to, aby oglądać sobie film, żeby, żeby poświęcić te parę, parę półtorej godziny na, na film Cudowny Chłopiec. E, o tym chłopaku, który, no, który rodzi się, jaki się rodzi i, e, i się zmaga z tymi, z tymi też swoimi pragnieniami. Albo znajdź chwilę czasu, siądź przy kominku, nie wiem, na swojej ulubionej sofie, wyciągnij nogi, zapatul się w koc e, i poczytaj książkę e, Nika Vujicicia Bez rąk, bez nóg, bez ograniczeń. Kochani, zachęcam was, abyście ten, ten czas Wielkiego Postu wykorzystali po to, aby pić wodę z żywą, żeby nigdy nie pragnąć. Trzymajcie się z Bogiem. Ja tu mam czystą wodę, bo mi zaschło w gardle, ale szukajmy tej wody, która płynie od Jezusa Chrystusa. Króluj nam Chryste.